Witam Was w Świątyni Burz na kolejnym podcaście. Tym razem parę słów o znaczeniu oliwy oraz oleju lnianego w magii jako nośniki czy też rozpuszczalniki. W tradycjach magicznych oliwa z oliwek i olej lniany pełnią bardzo podobną funkcję praktyczną, ale ich znaczenie symboliczne i charakter energetyczny jest odmienne. Oba traktowane są jako nośniki, rozpuszczalniki i utrwalacze mocy w miksturach, olejkach rytualnych i magicznych maściach. W magii oleje roślinne mają trzy podstawowe funkcje. Po pierwsze, nośnik energii. Olej wiąże energię ziół, żywic, korzeni i przypraw. Ułatwia przenoszenie intencji na ciało, przedmiot lub przestrzeń. Po drugie, rozpuszczalnik. Wydobywa substancje czynne i ducha rośliny w sensie magicznym. Pozwala na długotrwałą macerację ziół bez szybkiego psucia się samej mikstury. I po trzecie, utrwalacz. Spowalnia rozpad rytualnej energii, działa jak konserwant zaklęcia, utrzymując jego moc przez tygodnie, miesiące, czy nawet w niektórych przypadkach lata. Zacznę od samej oliwy z oliwek. Oliwa jest jednym z najstarszych świętych olejów świata. Jej znaczenie wywodzi się z tradycji śródziemnomorskich, chrześcijańskich, judaistycznych, greckich i rzymskich. Symbolizuje pokój, ochronę, boskie światło, czystość intencji i błogosławieństwo. Oliwa ma energię harmonizującą i stabilizującą. Jest łagodna, bezpieczna energetycznie, dobrze przyjmuje intencje ochronne i lecznicze. Najczęściej w magii używa się jej do wytwarzania olejków ochronnych, namaszczania świec, amuletów, do tworzenia mikstur uzdrawiających, przy rytuałach pokoju, pojednania i oczyszczenia.
W magii ludowej oliwa bywa traktowana jako uniwersalny nośnik, który nie zakłóca intencji innych składników. No i wreszcie olej lniany. Len od wieków związany jest z losem, nicią życia, prawdą, czystością i surowością. W mitologii prząśniczki losu, boginie przeznaczenia, czy też nawet obrzędy inicjacyjne. Symbolizuje ciągłość, przemianę, cierpliwość, prawdę ukrytą pod powierzchnią. W magii olej lniany ma silną energię uziemiającą. Działa wolniej, ale głębiej. Wzmacnia zaklęcia długofalowe. Jest mniej łagodny niż oliwa, częściej używany w magii transformacji, wiązań, pracy z przeznaczeniem, czy też przy długoterminowych intencjach. Stosuje się go do wytwarzania olejów rytualnych przeznaczenia, mikstur ochronnych o charakterze trwałym w magii ludowej, pogańskiej, czy też pracy z cyklami czasu i losu. Dlaczego oleje te są dobrymi nośnikami mikstur? Magicznie uważa się, że oleje zamykają intencje w materii. Pozwalają energii krążyć, a nie ulatniać się. Wzmacniają kontakt między ciałem, rośliną i wolą maga. Oliwa działa jak światło, zaś olej lniany jak korzeń. Oliwa niesie intencję taką, jaka jest, nie zmienia jej charakteru. Olej lniany wiąże intencję z czasem i losem, przez co zaklęcie wzrasta w rzeczywistości. Oliwa świetnie wydobywa energię światła, życia i zdrowia z ziół. Olej lniany lepiej wyciąga aspekt losu, ochrony i przemiany. Oliwa działa tu i teraz. Len zaś działa na zawsze lub dopóki się nie spełni intencja. A teraz jeszcze kilka przestróg, kiedy nie używać tych olejów. Oleju lnianego nie używamy, nie powinno się używać do zaklęć emocjonalnych, chwilowych intencji, pracy z dziećmi lub snami. Oliwy nie powinniśmy używać do silnych wiązań, zaklęć nieodwracalnych, czy też pracy z przeznaczeniem. Mam nadzieję, że ten materiał Was zainteresuje, przyda się w Waszym magicznym rozwoju. W najbliższym czasie ukaże się podcast o samym oleju lnianym, o jego, po prostu rozwinę temat jego znaczenia, wykorzystywania w magii. A na tą chwilę niech się darzy i do zaś.